Cześć, z tej strony Aurielka, witam w drugim odcinku halloweenowym. Dzisiaj planuję zobaczyć, co nowego w SSO po środowej aktualizacji. Z tego co widzę w dzienniku zadań będziemy mieć dzisiaj do zrobienia dwa nowe zadanka, cukierek albo psikus u postaci Sotnicy i u Kaspera, który jest na początku twierdzy galopującego Thompsona. Zadanie, co to za hałas? No więc mamy już tutaj Kaspera naszego. Tu jesteś. Ktoś robi niezłe zamieszanie na wyspie Mrocznej Wieży, aż nie mogę się skupić na sobie. Jestem praktycznie pewna, że to ktoś z twoich znajomych. To z kolei oznacza, że musisz się zająć tą sytuacją. No dobrze, tylko nie wiem, czyżby to była Linda, czyżby Linda <laughs> coś tam dziwnego robiła. Tylko gdzie to będzie? Idziemy sobie i... No tak, Linda. Prawdopodobnie chodzi o Lindę. Co tam robisz, Linda? Ice, jak zwykle pojawiasz się we właściwym momencie. Nie wyobrażasz sobie, jak wiele książek przeczytałam. Dużo nawet jak dla mnie, ale chyba jestem na tropie galopującego. No właśnie, bo my go chyba jeszcze jakby nie odkryliśmy w fabule. Co? Hałas? Pakuję tylko rzeczy z obozowiska. Przydadzą nam się w czasie podróży. No dobrze, no to jedna zagadka jest już rozwiązana. Muszę jeszcze spakować ostatnią książkę i możemy jechać. Tak dużo mamy do... Ach, zastanawiasz się, dokąd jedziemy? A tak, ślad galopującego, już mówię. Może lepiej usiądź. I nie usiedliśmy. <laughs> Wiem, że ktoś ukradł wspomnienia galopującego, ale dlaczego? Co złodziej by zyskał? Zaczęłam się zastanawiać, co jeśli ktoś zrobił coś galopującemu. Coś złego. I ta osoba nie chce, żeby galopujący o tym pamiętał. Kurczę, ale jeśli ktoś zrobiłby coś złego galopującemu, to oznaczałoby, że ten ktoś był podczas jakby zakładania miasta Jarlaheim. To troszeczkę wiosen już upłynęło. <laughs> Nagle mnie olśniło. Cały ten ból, gniew i żal, który czułam wcześniej u galopującego, to nie był ślepy szał, tylko chęć zemsty. Coś musiało się zdarzyć 900 lat temu. No właśnie, 900 lat temu, już przecież nikt nie żyje do tego czasu. Zanim ten człowiek stał się galopującym Thompsonem, wtedy, gdy był zwykłym Gunnarem. Zaczęłam od przeszukania archiwów pod kątem potomków lub krewnych Gunnara Thompsona. Gdy to zawiodło, skupiłam się na Jarlu i jego najbliższych sojusznikach. I wtedy trafiłam na pewne imię. Magnus Steinar. Mówi się, że Gunnar Thompson, ale są imiona po prostu. <clears throat> Zniszczył magiczne kamienie runiczne za pomocą kamieniarza o imieniu Magnus. A my chyba znamy Magnusa.
Wiemy, że duch Magnusa wciąż wędruje po Jorviku, a ostatni raz widziano go w skarbcu kamieniarza w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Chodźmy zobaczyć, czy dalej tam jest. Skończę pakować obóz i dołączę do ciebie na miejscu. A racja, miałam cię zapytać. Pamiętasz, czego ostatnio udało nam się dowiedzieć o galopującym Thompsonie, czy ci przypomnieć? Masz świetną pamięć. Dobrze, ruszajmy. Ja to pominęłam, ponieważ jest to dosyć dużo informacji, jak Linda zaczęłaby nam tłumaczyć to wszystko od początku. Otóż w tej aktualizacji halloweenowej skupiamy się na odtwarzaniu wspomnień galopującego Thompsona. To tak w sumie w skrócie. Ktoś zabrał jego wspomnienia, no ale tyle wynikało z rozmowy, więc po prostu nie chciałam, żeby Linda przytaczała to jeszcze dodatkowo tutaj. Myślę, że sobie poradzimy <laughs> fabularnie. No dobrze, więc spotykamy się w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Okej, dotarliśmy. A racja, miałam cię zapytać, pamiętasz, czego ostatnio udało nam się dowiedzieć o galopującym Thompsonie, czy ci przypomnieć? Brr, chłodniej tu już. Chłodniej tu bardziej niż mi się wydawało. Trochę podrysowaliśmy tekst. No, dobrze. Zakładam, że idziemy do tego kowala, z którym kiedyś mieliśmy zadanie w fabule głównej. Albo i nie. <laughs> Skarbiec kamieniarza, niesamowity, prawda? Czuję w powietrzu magię. Dobra, poszukajmy Magnusa. W miejscu, gdzie był duch Magnusa Steinera, leży ociekająca sterta ektoplazmy. Ble, maść ducha. Magnusa już tu nie ma, ale może uda nam się go wyśledzić. Poszukajmy wskazówek. Okej. To wygląda trochę... Ta, ale to trochę wygląda jak figurki w winnicy. Chyba źle skręciłam. Gdzieś tu powinno być. Może tu?
O matko. Dawno tutaj nie byłam, w ogóle nie pamiętam tych rzeczy. Starożytne ogłowie, ornamenty z brązu w kształcie węży. Sama bym chciała takie. A czy ono się pojawia w ekwipunku? Nie. Z jednej strony to dobrze, bo nie zabiera miejsca, ale w sumie chciałabym zobaczyć, jak ono wygląda naprawdę. Dobrze, jeszcze tutaj. O matko, ale ona mnie wystraszyła. Jakiś taki, wiecie, czerwonozwierz. <laughs> Myślałam, że to jest jakaś postać, która na nas czyha. No, jeszcze z maską też w ogóle. Co my tutaj mamy? Zniszczona cegła. Dachówka. Dobra, no ciekawe, co Linda z tego wyknuje, bo ja nie mam w ogóle żadnej konkluzji tutaj. Zielona dachówka, figurka konia i stare ogłowie. Wszystko to ma kilkaset lat. Jak myślisz, Alice, czy na podstawie tych trzech przedmiotów można wywnioskować, dokąd udał się Magnus? Szczerze, nie mam pojęcia. Ja bym stawiała na Fort Pinta przez tą zieloną dachówkę, ale nie jestem pewna do końca. Czegoś tu brakuje. Masz inny pomysł? No właśnie nie mam. Okej, stajnia Jorvik. Magnus pewnie trzymał te przedmioty na pamiątkę, a to znaczy, że stajnia Jorvik jest dla niego ważnym miejscem. Świetnie pracuje się z tobą w drużynie. Możemy otworzyć agencję detektywistyczną. No cóż, ja chyba nic tu nie rozwiązałam. Niewiele, ale to nasz jedyny trop. Udajmy się do stajni Jorvik. Miejmy nadzieję, że tam znajdziemy Magnusa. Wyjdźmy z tego skarbca. Meteor na pewno się niepokoi. Raspberry pewnie też chce udać się w cieplejsze miejsce. Myślę, że Raspberry jako szkieletokoń nie ma za bardzo <laughs> określonych, czy lubi zimno, czy ciepło, naprawdę, Linda. Tak, myślę, że nasza malinka sobie tutaj radzi po prostu genialnie. No to teraz widzę, że Linda za nami jedzie. Przed chwilą się teleportowała. Myślałam, że będziemy mieć jakiś taki błąd. O matko, to my musimy przejrzeć całą stajnię Jorvik. Okej, teleportujemy się.
Jest. Znalazł mnie pomocy, niech ktoś mi pomoże. Jeździec. Jeździec? Chodzi mu o galopującego? Dlaczego myślisz, że wyglądamy jak galopujący? Zdecydowanie wygląda, jakby się bał. Zobaczmy, czy uda nam się go uspokoić. Proszę, nie zabieraj mnie. Alice, tam widziałam coś. Jakiś proszek? Boimy się kaszki mannej? Ona jest szybsza ode mnie. Nie wiem, czy dokładnie mam ją gonić, czy po prostu za nią podążać. Z kaszką manną. No nie, ja jej nie dogonię tak fizycznie. Wciskam E, wciskam myszkę. I to jest niestety niemożliwe. A teraz nawet trochę mnie wyprzedza, mam wrażenie. O matko, co to jest? Jakaś maska? Na ziemi leży starożytny amulet zrobiony ze szkła, sznurka i kamienia szlachetnego. Sznurek wpleciony się zioła, pachnie siarką i jest pokryty śluzowatą substancją. Fuj. Skoro intruza już nie ma, to może Magnus będzie bardziej rozmowny. No być może. A śliski amulet? Fuj, ja nawet tego nie dotknęłam. Chyba przez jakąś rękawicę. O, oj, oj, oj! Gdzie jesteśmy? Co się stało? Ważniejsze pytanie. Kiedy jesteśmy? To miejsce miało dla mnie znaczenie. Kiedyś tu mieszkałem. Dawno temu jeździec z głowy. Nie, Gunnar. On tam też był. Ja coś zrobiłem. Coś strasznego. Ej, ale fajnie! Dziękuję za odpędzenie go, Alice. Jeździec bez głowy jest w pobliżu, szuka mnie. Nic nie pamiętam. Wszystko jest za mgłą. Wykłucie, wykłucie narzędzia tak dawno. Jak ja to zrobiłem? O matko. Obcęgi. Ruda. Nasączyć. Rozgrzewamy żelazo. Ja się nie znam na kowalstwie w sumie.
Ciekawe, co stworzymy. Wtedy podniosłem młot. Długie godziny pracowałem przy kowadle. Boję się, że coś stworzymy. Pamiętam zapach coś tam w wodzie. No trochę nie trafiliśmy. <laughs> Oto on, moje największe dzieło, idealnie ukształtowany, by strzaskać najświętsze kamienie i ściąć najbardziej czczone drzewa. Został stworzony, by rozbijać magię. To narzędzie, ta broń, czy to może być... Co to może być? Excalibur? <laughs> Wybaczcie, nie wiedziałem, co robię. Skąd mogłem wiedzieć, co on planuje? Legendarny siekieromłot. <laughs> Potężne narzędzie zaklęte magą tysiąca nieokiełznanych koni? Zawsze trafia w cel. Runhamar. Tak go nazwałem. Aż Skyrimem śmierdzi. Teraz kamień runiczny. Podejdź do kamienia runicznego. O matko! <laughs> Nie tak szybko. I po prostu ona wygląda jak wiking. Ja żałuję, że nie kupiłam tego Shaira, co wygląda jak ona by była taką Meridą waleczną, bo teraz by się to super sprawdziło. Ja po prostu nie wierzę. Jeszcze jak ona macha tym młotkiem. Znaczy, no tak, to jest ten siekieromłot. Oczywiście. Jak ona to trzyma na tych swoich kolankach, jak to by już dawno i po prostu spadło przy takiej szybkiej jeździe. Nie no, podziwiam po prostu umiejętności naszej postaci, bo to jest jak w Animal Crossing. W Animal Crossing też po prostu możemy sobie przesunąć piecyk i wszystko właściwie co chcemy. I rekina nawet wyłowić. Bez żadnego nawet zająknięcia się. Uwaga, mam młot. <gasps> To zdarzyło się tutaj, słyszę konie. Młotek jest dziwny. Musisz zejść. Dobra, teraz nie będzie już robić zdjęć, bo zepsujemy sobie tą atmosferę tego miejsca. Nie mam pojęcia, co robimy. Czyżbyśmy... Uuu.
Cóż, chyba to nie było najmądrzejsze ASMR. ASMR. Uderzania młotem. O matko, nie wiedziałam, że możemy w ogóle kamienie runiczne zniszczyć. To jest na pewno informacja, która jest dosyć ważna. Już pamiętam, wszystko pamiętam. Tyle bólu, tyle żalu. Resztę życia i nieżycia spędziłem na próbach odpokutowania za to, co zrobiłem. Wciąż czuję, jak kamień runiczny kruszy się pod uderzeniem Runmara. Użyłem go raz, nigdy więcej. Strzaskanie kamienia runicznego stajni Jorvik. Oczom nie wierzę. Alice. No ale to nie moja wina, przecież jesteśmy w jego wspomnieniach. Chyba muszę wam podziękować za przywrócenie wspomnień, choć przyznaję, wolałbym nie pamiętać. Niestety te wspomnienia to adekwatna kara za to, co zrobiłem. Nie zasługuję, by o tym zapomnieć. Alice, chcesz o coś zapytać? O, zostaniemy o głowie. Nie widać na moim koniku. <laughs> Alice, to nasza szansa, żeby dowiedzieć się wszystkiego o galopującym. Tak, dlaczego galopujący cię ściga? Runmar był stworzony, by niszczyć zaczarowane przedmioty. Był darem dla Gunnara Thompsona, który użył go do strzaskania wielu kamieni runicznych w całym Jorviku. Z każdym kolejnym kamieniem runicznym zdawał się zatracać coraz bardziej. Pewnego dnia nic już z niego nie zostało. Wtedy pojawił się koń. Nazywał się Morrigan. Myślę, że Gunnar, czy raczej galopujący, zmienił się przeze mnie. Bez mojego siekieromłota nie byłby w stanie zniszczyć tych wszystkich kamieni runicznych. Tyle wieków minęło. Zacznę właśnie po co ten siekieromłot. Stworzyłem wspaniały siekieromłot Runmar na rozkaz Johna Jarla? Jona Jarla? Potrzebował narzędzia zdolnego zniszczyć mistyczne kamienie runiczne, rozproszone po całym Jorviku. Nie wiem dlaczego, ale te kamienie mu przeszkadzały. Z radością przyjąłem to zadanie. Nie przejmowałem się tym, do czego moje narzędzie zostanie wykorzystane. Marzyłem tylko o pracy z takim cudownym, magicznym materiałem. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Jak mógłbym się oprzeć? Niestety zaszczyt, jaki mnie spotkał, zaślepił mnie. Teraz Runmar to moja największa hańba. Gdzie jest teraz Runmar? Nikt nie wie, gdzie teraz znajduje się Runmar. Ostatnio dzierżył go Gunnar, ale galopujący Thompson go nie ma. Może przepadł w odmętach czasu. Tak lepiej, oby nigdy się nie odnalazł. Taka jest historia Magnusa Steina i siekieromłota Runmara. Masz jeszcze ten amulet, który zgubiła istota podążająca za Magnusem? Mogę go zobaczyć? Mogę go na chwilę zatrzymać? Wydaje się w jakiś sposób znajomy. Magnus? Jeśli ten amulet należał do twojego prześladowcy, to nie mógł to być galopujący Thompson. Tego jestem pewna.
Ale chyba niczego się już nie dowiemy. Wygląda na to, że mam więcej pytań niż przed przyjazdem do tego miejsca. Mam pomysł, czym jest ten amulet, ale muszę się upewnić. Znajdę cię, jak potwierdza moje podejrzenia. I wydaje mi się, że to jest koniec pierwszego zadania. To będzie koniec pierwszego zadania. Ogłowie, jakie dostaliśmy, prezentuje się następująco. Już Wam pokazuję. Tak wygląda ogłowie, które dostaliśmy z zadania. Ma taką jakby kotwicę. Szkoda, myślałam, że dostaniemy to takie pradawne ogłowie. I to ogłowie <clears throat> ma 3 do siły i 3 do szybkości. Czyli w sumie nadaje się na wyścigi.